Witam bardzo serdecznie w filmiku z serii Kilka słów na temat. Oj, będzie tych kilka słów, będzie nawet więcej niż kilka, bo mam tutaj pokaźny stosik do pokazania Wam, także tych słów będzie zdecydowanie więcej niż kilka. Ta seria cieszyła się ogromnym powodzeniem. No, przyznam szczerze, że na skutek tutaj moich perturbacji chorobowo-życiowych zaprzestałam nagrywać te filmiki, ale postanowiłam wrócić, ponieważ bardzo je chwaliliście, były Wam pomocne, przydatne w wyborze włóczek, ale chciałam tutaj, o, to dobrze, że mi się to przypomniało, chciałam tutaj, żeby te filmiki były też z Waszym udziałem, w sensie takim, że jeżeli już macie jakieś doświadczenie na temat włóczek, o których ja tutaj opowiadam, bardzo proszę podzielić się w komentarzu pod filmem. I nie chodzi tylko tutaj o pozytywne wychwalanie, o pozytywne komentarze, o prawdziwe, rzetelne informacje, które macie na temat tych włóczek. Przykładowo, czy się mechacą, czy się dobrze noszą, czy rozciągają się, farbują, czy dobrze się w nich czujecie, czy fajnie wyglądają po długim użytkowaniu. To są bardzo cenne informacje. Myślę, że każdy tutaj włoży swoją cegiełkę do tych odcinków. Bardzo dziękuję od razu za wszystkie komentarze. Także tak z góry wyprzedzę <laughs> te komentarze i bardzo za nie dziękuję. Jak widzicie, mam tutaj naprawdę taki pokaźny stosik i ja sobie te filmy postanowiłam pogrupować na kilka części, na konkretne marki. Część marek już znacie. Wszystkie te włóczki to nowości w moim sklepie karolinaszydelko.pl. Nowości znajdziecie w zakładce nowości, <laughs> ale też one są w konkretnych działach w zależności od składu. Może na pierwszy rzut pójdzie taka znana marka, która jest już długi, długi czas na polskim rynku. Jest to marka włóczek. O, może tą weźmiemy, tego grubaska. O. Marka włóczek NAKO. Jest to marka, którą używałam nawet na moich filmikach wiele razy. Tak przychodzi mi na myśl chociażby włóczka NAKO Estiva, z której robiłam kilka rzeczy. Jest to co prawda włóczka bardziej letnia, a tutaj skupię się z racji tego, że mamy po prostu grudzień, za moment zima, dosłownie za 3 dni <laughs> zima kalendarzowa. Także skupię się tutaj na włóczkach, które są typowo zimowe. Są to takie naprawdę poważne grubaski i mam kilka tutaj takich, ale nie wiedzieć czemu pochowałam je sobie tam najdalej. Na pierwszy rzut pójdzie włóczka NAKO Romeo. NAKO Romeo, nazwa romantyczna, ale jest to naprawdę, zobaczcie, pokaźny grubasek. Jest to 100% wełna skręcona w takiej postaci. Powiem szczerze, że na rodzajach skręcenia znam się tak minimalnie, bo wiedzę zdobywam tak naprawdę z vlogów dziewiarskich i z tego co wiem, to jest taki singiel skręcony po prostu raz. Możecie mnie poprawić. I z mojego doświadczenia, jak już miałam możliwość pracować na tego typu włóczkach, jest to włóczka, która zresztą jak widzicie, być może, o tutaj widać pod światełko, ona lubi się mechacić, ponieważ jest luźno skręcona, ale ona się świetnie nadaje do filcowania. Ona się świetnie nadaje do filcowania. Tutaj mam taki piękny, zobaczcie, ciepły brązik, który jest naprawdę elegancki. I ta włóczka, jeżeli chodzi o swoje parametry, które są gdzieś tutaj schowane naprawdę tak porządnie, jest to 100% wełna, zwykła wełna. Nie ma informacji od producenta, jaki to jest rodzaj wełny, więc podejrzewam, że jest to zwykła wełna. Tutaj mamy druty od 10 do 12, szydełko 10 mm. Natomiast jeżeli chodzi o gramaturę, gramatura jest albo i jej nie ma. <laughs> Na pewno jest, na pewno. Na pewno jest. Słuchajcie, musi być. I teraz muszę tu jedną naklejkę odkleić.
W 100-gramowym motku jest 40 metrów. Także zobaczcie, jest to naprawdę porządny grubasek, nawet grubość prawie że mojego palca. Ona się nadaje na przykład na takie czapy, które robicie na drutach, na bardzo grubych drutach, zwykłym ściągaczem albo nawet zwykłymi ściegami innymi. To są takie czapy wywijane w góry. Tak mi się kojarzy to z górami, ponieważ zima nasza tutaj <laughs> lubuska, polska, często jest taka łagodniejsza w ostatnich latach i te czapy mi się właśnie tak typowo kojarzą z takim mrozikiem. Oczywiście jest to włóczka, która czuć, że podgryza. Ona wrażliwe osoby będzie podgryzać, chociaż nie jest to włóczka typu wełen naturalnych od owieczek takich, jakby to powiedzieć, szorstkowłosych. <laughs> Nie jest to fachowa nazwa, ale mam to na myśli. Jest to w miarę delikatne, ale oczywiście będzie czuć, że to jest 100% wełna po prostu. Niezwykle piękne kolory. O, tutaj na przykład mam taki kolorek pudrowy róż. Śmiało się nadaje na takie mięsiste szale, kominy, czapki NAKO Romeo. Ona będzie oczywiście w dziale włóczek wełnianych. I teraz przerzucam sobie, żeby był jako taki porządek tutaj, chociaż pewnie nie będzie. Następną bardzo ciekawą propozycją marki NAKO jest włóczka Juliet, Romeo Juliet. Przypadek, nie sądzę. Jest to włóczka typu, zobaczcie, tu mi słoneczko, o, typu bukle. I jest to włóczka, która ma bardzo fajny skład, bo w składzie ma 88% wełny i 12% poliamidu. Podejrzewam, że poliamid to jest ta niteczka cienka w środku, która, ja się schowam, na którą naszyte są te pętelki buklowe.
I jest ona bardzo gęsto, takie powiem, bardzo gęsto naszyta, ta wełna. Mocno jest poskręcana, w związku z czym osoby początkujące naprawdę niech o niej zapomną. Włóczka tego typu nie daje nam lekkiej pracy, zarówno na szydełku, jak i na drutach. Naprawdę nic nie widać. Jest ciężko. Tutaj pokażę Wam taki o fajny stosik. Kolorki są naprawdę takie, no powiedziałabym, pastelowe. Same takie przyjemne, stonowane, delikatne kolorki, jak widzicie. I ta włóczka również jest dosyć gruba, 88% wełna, 12% poliamid. Producent tutaj zachęca do stosowania drutów 8-10, szydełko 7-8 mm. 100-gramowy motek ma 95 metrów, a więc też jest to naprawdę grubas i trzeba wziąć pod uwagę, że ta włóczka nie lubi ściskania. One lubią mieć przestrzeń, bo tutaj jest tych pętelek. No i teraz mi będzie słońce tu. Tutaj jest tych pętelek naprawdę sporo, które muszą mieć przestrzeń, żeby wykazać właśnie ten ciekawy, buklowy splot. Na co to się nadaje? Ostatnio są bardzo takie popularne w internecie takie kamizelki tego typu, a że jest bardzo fajny skład, to myślę, że warto spróbować właśnie taką kamizelkę. Będzie cieplutka. Sweterki, kardigany. Oczywiście tutaj też musicie wziąć pod uwagę, że jest to włóczka no prawie że naturalna, bo 88% to jest dosyć duży skład, dosyć dużo tej wełny i ona również będzie wrażliwe osoby nieco podgryzać. Ja sobie nie przykładam do twarzy, ponieważ jestem tak dosyć zdrowo napastowana <laughs> do tego, żeby tutaj wystąpić w internetach i nie będę ryzykować zabrudzeniem tych pięknych włóczek. Jeśli macie również jakieś pomysły, do czego wykorzystać tego typu włóczki i jakąkolwiek, którą Wam tutaj zaproponuję i w następnych filmach również dajcie znać, jakie macie propozycje. No ja tutaj widzę kamizelki, kardigany, szalik bardzo fajny, nawet zwykłym ściegiem Francuzem, czy zwykłymi słupkami będzie też, czy półsłupkami, będzie też bardzo ciekawie się prezentować taka robótka, taki projekt. No myślę, że to jest bardzo fajna propozycja. Ona również będzie w dziale włóczek wełnianych. Dobra.
Kolejnym takim naturalnym wyrobem, <laughs> jak już zaczęłam <laughs> mówić w tej odmianie, to już pociągnę to, naturalnym, chociaż kiedyś ktoś mi dał taki śmieszny komentarz na temat tego, że mówię wyroby dziecięce. Ta włóczka nadaje się na wyroby dziecięce i ktoś mi napisał, uśmiałam się, muszę powiedzieć, wyroby dziecięce, na przykład pasztet z dziecka, kiełbasa dziecięca, <laughs> kaszanka dziecięca, salceson z dodatkiem dziecka. To było naprawdę dobre, chociaż ta forma jak najbardziej jest poprawna na wyroby dziecięce, ale ktoś wykazał się naprawdę fajnym poczuciem humoru, przynajmniej ja to tak odebrałam. Kolejną włóczką nie na wyroby dziecięce <laughs> jest włóczka NAKO Pure Wool. Jak sama nazwa wskazuje, jest to czysta wełna, 100% wełna. I tą wełnę tutaj też czuć. Nie jest to taka wełna milusia, jest to taka wełna bardziej stabilna. Jak widzicie, te motki są naprawdę takie bardzo zwarte, dobrze skręcona ona jest. Naprawdę to jest taka stabilna wełenka i ją naprawdę czuć. Jeżeli chodzi o informację od producenta, 100-gramowy motek, 220 metrów. Telefon mi tu przeszkadza. Jeżeli chodzi o druty, to 4, 4,5. Szydełko 3 mm, choć ja bym tutaj też 4 mm bardziej do jakichś projektów użyła, ponieważ 3 mm i wełna może być troszkę za sztywno, za ciasno. To się naprawdę nadaje do wielu rzeczy. Jeśli nie macie problemów właśnie z nadwrażliwością na wełniane włóczki albo jakiegoś uczulenia na, nie wiem, wełnę, na lanolinę, to bardzo polecam na przykład komplety czapki, polecam na szaliki, sweterki, kardigany. Ona ma głównie takie czyste kolory. Ja przynajmniej nie widzę tutaj żadnych przebarwień, żadnych melanżów, ale chciałam pokazać kolor, który mi po prostu skradł moje serce. Chociaż te też są bardzo ładne, ale no ten już Wygrał. Naprawdę to jest piękny, głęboki brązoburgund, bym go tak nazwała. Nawet, no ciężko mi, no ja bym go nazwała jakoś bardziej wpadający w burgund, ale nie jest to bordo, nie jest to buraczek, nie jest to brąz. Jest to taki właśnie, no chyba raczej będzie on chyba burgundem. Jest to kolor, gdyby ktoś był zaciekawiony. Ojejku, jakie tu są długie nazwy kolorów. 13, 86, 3. Takie tutaj informacje. No jest przepiękny ten kolor, naprawdę jest taki elegancki i pasuje. Mi pasuje ostatnio, coś mnie w te właśnie takie kolory ciągnie. I teraz ja widzę właśnie z tego, tak jak mówiłam, sweterki, ale wiecie co ja jeszcze widzę? Ja widzę z tego żakardy. Ja widzę z tego naprawdę piękne wzory żakardowe, których bardzo bym się chciała nauczyć, ale jeszcze moje umiejętności są niezwykle niskie, jeżeli chodzi o druty. Próbowałam robić żakard na szydełku, wychodzi jak najbardziej, ale tam z konstrukcją mi nie wyszło. Troszkę tam jest w tym swetrze konstrukcja nie taka jak trzeba. I może kiedyś, jak już będę miała taką lepszą przestrzeń do pracy, za kilka lat, <laughs> może kiedyś wrócę do tej techniki i zrobię właśnie taką piękną jakąś może czapkę na początku wzorem szydełkowego żakardu, kto wie. Teraz osoby, które są przeciwnikami akrylowych włóczek, muszą się wyłączyć, bo będziemy teraz mówić o włóczce typowo akrylowej, która ma bardzo ciekawą strukturę. Zobaczcie, to jest włóczka taka imitująca jakieś braszt alpaki, imitująca takie włochate włóczki, ale jest to 100% sztuczności włóczka NAKO Paris, 60% poliamid, 40% akryl. Ta włóczka ma 100-gramowy motek, 245 metrów. Można ją używać solo, ale również można ją używać z dodatkiem do jakiejś innej. I ona jest niezwykle mięciutka, miła i przyjemna w dotyku. To jest po prostu taki No puszek, to jest tak miłe w dotyku. Świetnie się nada na projekty dziecięce, bo ona naprawdę nie gryzie. Ten włosek jest miły, miękki w dotyku i śmiało można różnego rodzaju projekty dla dzieci. Czekajcie, czy ja w ogóle nagrywam? To jest ciekawe. Mówię wam, nigdy nie wiadomo, czy człowiek nagrywa, czy nie. <laughs> Jest to wcale niejednoznaczne. Kontynuując informację o tej włóczce NAKO Paris, teraz wymieniłam kolory, bo też są piękne, naprawdę ciekawe. Jest to niezwykle delikatne. Ja widzę tutaj naprawdę takie delikatne, fajne sweterki, kardigany, fajne takie, ojejku, no zaćmienie mnie <laughs> dopadło. <laughs> Napiszcie, co wy z niej widzicie i co można z tego typu włóczki zrobić, bo jest naprawdę ciekawa. Oczywiście, no, skład jest jaki jest, ale wiem, że nie każdy robi akurat z tego dla siebie problem. I ostatnią propozycją od NAKO, która pojawiła się w moim sklepie i już nie zmieściła się <laughs> na moje tutaj biurko, jest włóczka też z serii grubaskowej. O. I jest to włóczka dosyć dobrze znana na polskim rynku, bo jest to, można powiedzieć, staruszek NAKO Spaghetti. Włóczka w 100-gramowym motku ma 60 metrów i ona ma 81% akryl, 19% wełny. Także jest naprawdę dosyć gruba i coś tam tej wełny ma. Skręcona w taki chyba podwójny skręt, jeśli dobrze mówię, chociaż wygląda mi to na... Nie, chyba jest podwójnie skręcona. Dwie manitki. Informacje od producenta to druty 7-8 mm, szydełko 6 mm. No, a reszta to wiadomo, próbka, pranie ręczne i takie o. Co ja z tego widzę? Znów te takie grube czapki, szale, kominy. Ja widzę jeszcze z tej włóczki Poszewki na poduszki, takie w stylu warkoczowym. Ja widzę właśnie takie poszewki z warkoczy gęstych, dużo tych warkoczy. Można pled z tego zrobić. Na pewno wyjdzie ekonomiczniej niż naturalna 100% wełniana włóczka. Ale tutaj też trzeba mieć świadomość, że ona może się poskręcać, ponieważ jest taka, zobaczcie, ja się schowam, żeby ostrość złapała, luźno skręcona i może być delikatny problem z mechaceniem, puszeniem się. Tutaj mam jeszcze takie kolory. Można zrobić też, widziałam w internecie, takie grube kardigany, takie mięsiste, ciężkie, jeśli oczywiście lubicie tego typu projekty. Ok, dobra. To chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o włóczki marki NAKO, tureckiej marki NAKO, które pojawiły się w moim sklepie. Ona również będzie w dziale z włóczkami, <laughs> no tak, prawdę powiedziałam, dziale włóczek wełnianych. Choć no, tej wełny nie jest, wiadomo, przeważająca ilość, ale żeby to się nie pokićkało, to już niech tam będzie. Teraz robię tutaj taki względny porządek na tym moim biureczku. A jeszcze chciałam pokazać, że ta włóczka ma akurat taki melanżowy, podwójny splot i to jest dowód na to, że jest z dwóch nitek <laughs> skręcona. Słoneczko już jest tak nisko i wchodzi mi na twarz, podkreślając wszelkie moje zmarszczeczki. <laughs> Tym miłym akcentem żegnamy się i następną marką włóczek będzie też nowość w moim sklepie, ale o tym w następnym odcinku.